Siema mordy i wariaty, witam was w naszej magicznej kuchni. Nie będziemy dzisiaj jeszcze nic gotować, natomiast wiedzcie, że idą święta i każdy w te święta chciałby na swoim stole mieć coś naprawdę dobrego, na przykład jakieś wędliny, a wiadomo, co teraz jest w sklepie. A idąc tym powiedzeniem, że chcesz zrobić coś dobrze, to zrób to sam. My w tym roku wędliny, które będę jadł tylko ja i Teodor, bo szefowa nie je, będę robił sam. Tak więc możecie zauważyć, że tutaj już jest mięso przygotowane na zrobienie kiełbasy. Tak więc łopatka, szynka, tu jest trochę wołowiny popeklowane, więc już tu się mordka cieszy i będziemy robić. Jesteśmy kanałem budowlanym, tematyka powinna być budowlana, ale mogę to podciągnąć, bo przecież wędzarnię, którą zresztą widzicie teraz, żeśmy zbudowali sami. I sprawuje się bardzo dobrze. Zrobimy zresztą jeszcze jedno wędzenie pewnie w tym roku, więc zobaczycie, jak na tej wędzarni się wędzi. Ale żeby mieć wędzone rzeczy, wcale nie trzeba od razu robić takiej wędzarni jak my, która akurat kosztowała ponad 2000 zł, bo tak naprawdę uwędzić można wszędzie. Można w stalowej beczce, w drewnianej beczce, można w grillu sobie uwędzić. Tak więc w tarpanie, dla chcącego nic trudnego. Natomiast dziś o tym, co w domu oprócz tego, jak już mamy tą wędzarnię albo chcemy wędzić, przyda się przy wędzeniu. Tak więc zobaczcie, ja może nie jestem jakimś mistrzem wędzarnictwa, ani tego dużo nie mam, ale parę rzeczy już zdążyłem sobie skompletować, więc dzisiaj o tym, co mam, co się sprawdza, co polecam, a co koniecznie nie. Tak więc słuchajcie, zapraszam i od takich chyba najmniejszych rzeczy, które tutaj mamy, które można kupić już naprawdę za kilkanaście złotych, są to haki wędzarnicze. Ja do tych haków, do wszystkich rzeczy w ogóle to linki Wam w opisie wrzucę, żebyście nie pytali w komentarzu, tylko od razu tam w sekcji w opisie sobie mogli te linki namierzyć. Są to takie haki i ja mam ich tyle. <laughs> Nie wiem, ile ich jest, gdzieś jeszcze są pochowane. I powiem Wam, że one się nam świetnie sprawdzają, bo sprawdzają się świetnie zarówno do nadziewania boczków, baleronów, jakichś polędwiczek, innych rzeczy, albo nawet możemy sobie powiesić jakieś sery, w zależności po prostu jak sobie je tam obwiniemy. Tak więc takie haki, a powiem Wam, że jest dużo jakby aukcji z nimi, się sprawdzają. Ja zwracałem uwagę, żeby nie były najcieńsze. Tu będziecie mieli w aukcji, jakie one są grubości, ale też nie są jakieś grube i powiem Wam szczerze, że one naprawdę potrafią 3 kg mięsa utrzymać i nic się z tym nie stanie. Tak więc nie ma też co przesadzać, jakichś mega grubych kupować, zwłaszcza że to my wędzimy sobie dla siebie, dla domowych potrzeb, więc nie wydawajmy miliona złotych, też będzie dobre. Haki wędzarnicze polecam, bo się naprawdę przydają. Ale czasami wędzimy na przykład sery, których nie będziemy zawieszać, tylko będą gdzieś sobie stać. My akurat do tego typu rzeczy używamy takich koszyczków albo takich tacek całych z... To chyba włókno jakieś specjalne, o to się nie pali. To jest wykorzystywana taka siateczka do grilla, tak więc na żywym ogniu nic się z tym nie stanie, tym bardziej w wędzarni, gdzie tam te temperatury nie przekraczają 100 stopni i świetnie po prostu ja to kładę, na tym kładę sery i to ona się super sprawdza i to możecie sobie kupić stacjonarnie w Actionie właśnie w takiej formie koszyczka albo w formie takiej kwadratowej tacy. I jeśli grillujecie na przykład, nie chcecie się bawić w takie srebrne tacki, które przez to, że mają mało dziurek, słabo wam będą się sprawdzać przy jakby opiekaniu tego wszystkiego, no to to polecam, bo naprawdę daje radę. Kolejną rzeczą, która jest dosyć bardzo istotna przy wędzeniu, jest termometr. Chyba że będziemy robili to jak nasi dziadowie, czyli po wielu litrach wędzenia sprawdzimy to na oko, nie? Czy jest spoko, ale jeśli nie chcemy, to za niecałe, nie wiem, tam około 100 zł możemy sobie kupić na przykład taki termometr, bo są też droższe, który już jest na Bluetooth, więc ma podłączenie z waszym telefonem, więc nie musicie przy wędzarni ciągle tam stać. Do tego są dwie sondy, które są bardzo przydatne w minimum w takiej podstawie, powiem zaraz po co. Więc jedna bada nam na przykład temperaturę wewnątrz wędzarni, drugą możemy sobie zabić do mięsa i kontrolować temperaturę w środku, jakbyśmy na przykład chcieli sobie w wędzarni podpiec, później to mięso, żeby go już nie parzyć i nie przekroczyć jakiejś tam temperatury. Ewentualnie później podczas parzenia wbijamy sobie sondę do mięsa i wtedy wiemy, kiedy trzeba z tego parzenia to mięso wyciągnąć, żeby po prostu go nie przeciągnąć. Dodatkowo ten termometr ma wejście na 4 jeszcze sondy ogólnie, dwie są w zestawie, można dwie sobie osobno dokupić i to też dużo pieniędzy nie kosztuje, tak więc jeśli ktoś nie chce dużo wydawać, to ten Sonofik naprawdę daje radę. Dobra, mamy haki, mamy siatki, to teraz by się przydało. Mamy haki, mamy siatki, mamy flaki. Tak, czyli teraz by się przydało zrobić kiełbasę, wyposażyć się w jakieś flaki. Ja ogólnie kupiłem z polecenia majstra flaki od Jeluxa. Nie jest żadna reklama, ale chyba na hasło Kostrzewski 10 albo co z mięsa 10 macie 10% rabatu, więc no, przy okazji podpowiadam, nie? Bezpośrednio od producenta pozamawiałem różne gradacje flaków, czyli tych jelit wieprzowych i na przykład mamy taką gradację 32, 34, 10 metrów bieżących, to jest na takie grubsze kiełbaski, na takie standardowe, podstawowe, na przykład zwyczajne albo serdelki, chociaż serdelki mogą być grubsze. To mamy flaki 28,30, 20 metrów bieżących. No i jeszcze wziąłem dodatkowo takie kabanasowe, czyli jelito baranie o grubości 18-20, 15 metrów bieżących i 26-28 też jelito baranie.
A tu masz jakieś gratis, to jest 20 w sumie metrów bieżących.
O widzisz, no to jeszcze lepiej. Natomiast od razu mówię, bo się za późno zgapiłem, też mi majster za późno podpowiedział, że jak kupujemy takie cienkie jelita, to lepiej wydać troszeczkę więcej i kupić takie jelita na paskach. Czyli to są już takie jelita, które są przeciągnięte na takim pasku i ten pasek bezpośrednio się nakłada na lejek i go potem się wyciąga, a jelito zostaje, tak więc mniej po prostu później się męczycie, żeby takie drobne jelito upchać na ten lejek. Nie mam, zobaczymy jak będzie. Na razie pierwsze <clears throat> wędzenie było tymi jelitami 28-30 i było spoko. Jelita nie walą <clears throat> z pudełka, nie śmierdzą, ładnie pachną. To wszystko jest w soli. Wygląda to w ten sposób, zobaczcie, o. Tak więc takie jelito przed użyciem trzeba wyjąć, włożyć do letniej wody, opłukać z tej soli i parę godzin przed nadziewaniem po prostu namoczyć. A jak Wam zostanie później, to je suszymy, obtaczamy solą do pudełka i koniecznie do lodówki. I mogą leżeć, nie? Tak więc mamy to. Mamy dodatkowo jeszcze taką osłonkę, też nie używałem tego jeszcze, z kolagenową. Czyli jakby ktoś nie chciał narzucać w kichę tak zwaną, to może w kolagen. To jest gradacja chyba 28 albo 26, nie pamiętam, wrzucę Wam w opis, bo mam to wszystko pod aukcjami. I jest to też jadalna kolagenowa. Widzicie, że wygląda mniej ohydnie niż te jelita wieprzowe. A kolagenowa ona jest zrobiona ze skórek po prostu, nie?
Jakich skórek?
No kolagen, no to jest skóra, nie? To jest też naturalne. A mogłem nie mówić to. <laughs>
To miało być dla mnie?
Można jeszcze ewentualnie, jak ten, to można kupić celulozową.
To ja tej nie będę jadła.
I jeszcze jedna rzecz, którą kupiła szefowa, a którą żeśmy nie mieli przyjemności jeszcze testować, to jest folia celulozowa. Ponoć też się nadaje do wędzenia, bo aromat dymu przez nią przenika i jak wędzimy na przykład jakieś sery albo jakieś inne pierdoły, to możemy sobie obwinąć w taki pakunek i ona się zachowa tak, że wszystko powinno się pod nią uwędzić. Ale czy to działa, to Wam nie powiem, bo jeszcze żeśmy tego nie testowali.
Znalazły się kolejne haki, tak więc tak myślałem, że ich mam więcej. Z dodatkowych rzeczy, które jeszcze posiadam, to jest tak zwana siatka, na przykład do szynek, kulek, no, albo baleronów na przykład, czy cokolwiek, co byście chcieli. Tak więc taka siateczka elastyczna z metra rozwijana też się powinna sprawdzić. Nie kosztuje to dużo, a na pewno się przydaje. A dodatkowo jeszcze oprócz takiej siatki, w którą ładuje się mięso, widzicie, że ona po rozciągnięciu, no to ma puste przestrzenie, o, paluch przejdzie, nie? Ale można kupić jeszcze tak zwaną rajstopę, czy coś takiego. Jakbyśmy na przykład chcieli sery robić i żeby nam to nie wyleciało, to zobaczcie, tak zwana pończocha, czy coś takiego jest o wiele drobniejsza i już nam nie przejdzie. My ostatnio żeśmy sobie wędzili w tym mozzarelki, fajnie wyszły, aczkolwiek troszeczkę mają tendencję do tego, żeby się tutaj przyklejały. Mówię o mozzarellach w kulce, te, które są po prostu trochę mokre, ale można sobie zrobić na przykład taką mozzarellę w bloku uwędzić. To ta, sądzę, że tutaj to by się świetnie sprawdziła, tak więc takie coś troszeczkę droższe, ale na pewno pod serię albo pod jakieś, nie wiem, ryby czy coś też się przyda. No i taka rzecz, o proszę, która też będzie potrzebna do wiązania czy kiełbasek, czy tych szynek, czy coś, czyli taki sznurek biały, pół kilograma. Wystarczy na pewno na długo. A jeśli już mamy siatki do nadziewania, to przydałoby się jeszcze urządzenie, które nam to nadziewanie ułatwi. Tak więc jeszcze dodatkowo kupiłem tak zwany aplikator do tej siatki i to wygląda trochę, majster się śmieje, że trzeba było z rury kanalizacyjnej zrobić. To jest takie urządzenie, tu jest węższe i się zwęża do tej strony.
To jest szerszy się zwęży.
No mówię właśnie, <clears throat> że jest szersze i się zwęża. Dodatkowo bajer taki, że ma takie mocowanie, żeby można było to do blatu sobie założyć, żeby się nam nie ruszało, ale jeśli nie chcemy, to tutaj ma taki zastopnik, gdzie o, on też najdzie i też się nie ruszy. Aplikator, bardzo ważna, istotna rzecz, żeby w łatwy sposób można było tą siatkę naciągnąć. Co się śmiejesz? O, tak więc zobaczcie, tak to działa. O. Tutaj są takie ząbki, które sprawiają, że ta siatka się nie przesuwa. Później ile chcemy, to już odcinamy. Później aplikator się ściąga. Tutaj wchodzi szynka czy jakieś mięcho. Przeciskamy. Hop, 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 hop.
I mamy gotowe do wędzenia. I kolejną rzeczą, jak już się chcemy w szczególności bawić, na przykład w produkcję własnych kiełbas, w produkcję kaszanek, to jest tak zwana nadziewarka. I tutaj nadziewarka, tu macie jaka to jest firma. Akurat to jest prezent od pana majstra na urodziny, tak więc on większym doświadczeniem już w życiu kierowany powiedział, że nadziewarka pionowa o wiele lepsza jest niż taka leżąca na stole, bo można ją po prostu za jej pomocą jedną osobę sobie tutaj działać. Po prostu kręcąc korbką, wyciskać ten farsz i rolować kiełbonę. Na tamtej nie pracowałem, na tej pracowałem w jedną osobę, faktycznie da radę. Dodatkowo mamy w zestawie 4 lejki o różnej wielkości, po to, żebyśmy mogli sobie dobrać właśnie do tego flaka. Tak jakbyśmy sobie nadziewali kabanosy, to mamy taki, jak jakąś inną kiełbasę, to możemy sobie dopasować po prostu lejek do tego, co będzie nam potrzebne. Sprawdza się. Jak znajdę link do tego, to też Wam wrzucę, chociaż nie wiem, skąd on to kupił, bo nie powiedział. Pewnie tak. Tak więc to daje radę. Powiem Wam, że jak teraz rozmawiam i opowiadam Wam, to patrzę, że jednak dużo tych rzeczy trzeba kupić do wędzenia, ale uwierzcie, warto. Jak już narobimy tego wszystkiego i będziemy musieli później to uparzyć, to będzie istotna rzecz, żebyśmy to gdzieś uparzyli. I w czym to uparzyli? Tak więc od razu lepiej wyposażyć się w dobry garnek. I teraz właśnie jak nagrywamy, okazało się, że przy zakupie tego garnka to nas orżnęli, bo my zamawialiśmy garnek na 27 litrów i taki żeśmy zakupili.
29.
No 29, ale nominalnie 27 do 29 maksymalnie. A co się okazuje, że nasz garnek, który wysłali, jest 24-litrowy. Więc powiem Wam szczerze, że lekki naprawdę zawód czuję, tym bardziej, że garnek kosztował 150 zł.
No nie chcę oboostrzyć.
To przebitkę zrobisz.
Odbija się to światło.
No nieważne, uwierzą. Tym bardziej, że garnek kosztował 150 zł, jest naprawdę duży, bo majster nawet takiego dużego gara nie ma <laughs> i się wszystko mieści. Ale jak byłby większy, to nikt nikomu złego by się nie stało. Nie wiem, może napiszę do nich, może coś ten, chociaż teraz to już może być za późno, bo to już tak z miesiąc, z 2 miesiące, nie? Już tam się kłócić o to nie będziemy. Tak więc kij, sprawdzajcie to od razu, bo to jest istotne. Także ten garnek spoko jest, nie? Nie mam nic przeciwko do tego, oprócz tego, że powinien być większy. Ale to moja wina, bo nie sprawdziłem. A kolejna rzecz, jeśli byście nie chcieli na przykład tego wędzić czy parzyć w domu, bo powiedzmy, że zapach wędzonki będzie wszędobylny, to polecam to zrobić na dworzu albo w jakimś pomieszczeniu gospodarczym na tak zwanym taborecie. I zobaczcie, tutaj mamy taboret. Majster też taki taboret ma, dlatego taki żeśmy kupili. Po prostu chyba najbardziej Jakość do ceny odpowiednia, więc mamy taki taborecik.
Tak, cena wokół
Poczekajcie, zaraz go otworzę. Otworzyłem ten taboret, oczywiście go nie skręcę teraz, albo przynajmniej nie teraz na wizji, ale chodzi o to, że ten taboret jest na tak zwane 3 palniki. Czyli możemy sobie po prostu regulować bardzo łatwo moc jego grzania. Podłączany do butli. Dodatkowo mamy gdzieś tam do niego wężyk, chyba mamy, bo to wszystko leży gdzieś, nie wiem, jeszcze tego nie rozpakowywałem, bo tutaj parzyłem w domu, bo tam to zimno, nie? <laughs> No i tyle. Tak więc to też fajna sprawa, bo na majstra żeśmy pracowali i zdaje egzamin. Trochę się brudzi, ale ogólnie za te pieniądze nie mam nic do zarzucenia. Czyli taki fajny, jak go już rozbebeszyłem, to ja za wizją go sobie złożę już, żeby nie było. Ok. Dalej. Jak już sobie narobimy tych kiełbas, że te dwie świnie już ubijemy, zginą marnie i trzeba będzie później to gdzieś przechować, no to nie zjemy tego wszystkiego. Więc warto by było to sobie zamrozić albo w lodówce trzymać. To przydałaby się jakaś wakowarka, żeby to się wszystko nam nie obsuszało za bardzo. No chyba że chcemy kiełbasę jakąś dojrzewającą. My akurat rok wcześniej kupiliśmy, albo 2 lata wcześniej, kupiliśmy sobie z szefową taką wakowarkę, no powiedzmy przemysłową, ale chodzi o to, że my kiedyś wymyśliliśmy sobie, że będziemy robili w naszym piecyku pizzę w przód, czyli kilka placków będziemy wypiekać i z racji tego, że mamy dużą zamrażarkę, to będziemy je mrozić.
Albo dwa.
I żeby one nie przechodziły jakby zapachem zamrażarki, będziemy je wakować, czyli kupując wakowarkę szukaliśmy, żeby to pole wakowania było jak największe. No i niestety takie duże rozmiary, jakie są w tej wakowarce, były dostępne tylko w takich większych, profesjonalnych wakownicach. Co się okazało, pizzy i tak nie wakujemy, <laughs> bo to bardzo dużo tej folii wakowanej schodzi, a nie trzeba, wystarczy to streczem ładnie obwinąć. No ale wakowarka została, a teraz jak robimy wędliny, to się przydaje. Koszt wakowarki na pewno spory, no to chyba stauzena kosztowała.
Albo 1200.
Natomiast można kupić sobie taką domową, mniejszą za tam kilka stówek i też na pewno zda egzamin. Ta jest, oprócz tego, że cała kupiliśmy w Polsce, a wszystko po niemiecku, to ma możliwość jeszcze odwakowania. Tu jest, się wkłada taką rureczkę i możemy jakieś płyny wakować, tak więc no, ma tych bajerów dużo. A my używamy tylko tak naprawdę tego guzika i tego guzika i czasami tego guzika.
Zgrzewanie i wakowanie.
A tu wszystko inne to nie dotykam. Ale kiedyś przeczytałem instrukcję, o dziwo. Tak więc taka wakowareczka też by się przydała. No i to byłoby chyba wszystko z tego, co tak naprawdę potrzebne jest do wędzenia. Wiadomo, że od przybytku głowa nie boli i jeszcze parę rzeczy można by było sobie zakupić, ale uznajmy, że mając tyle, już powiem, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego, żeby tą przygodę z wędzeniem zaczynać. W następnym filmie trochę będzie relacji z wędzarni. Pewnie jesteście ciekawi, jak ona się sprawuje, jak ona wędzi w zimie. Tak więc zrobimy. Wielu z Was pisze, że nie pokazujemy receptur na jakieś zalewy, kiełbasy i tak dalej, a w przyszłym filmie pokażę, aczkolwiek od razu mówię, że ja nie jestem jakimś, wiecie, guru od wędzenia. 20 lat temu kiedyś trochę wędziłem, teraz do tego wracam. Na pewno jest wiele innych kanałów, gdzie się dowiecie jakichś sprawdzonych przede wszystkim receptur. Ja tam na razie sobie testuję i się uczę. Ale pokażę Wam, jak zrobić kiełbasę jałowcową, bo właśnie ten wkład, który tutaj widzicie, jest na nią przygotowany, więc jeśli jesteście ciekawi, jak taką kiełbasę w domu będę robił, to zapraszam. I jeszcze bonus na koniec. I ostatnia rzecz na koniec, o której prawie zapomniałem powiedzieć, a tak naprawdę jest dosyć istotna, to młynek do mielenia, który tak naprawdę w najgorszym przypadku może nam zastąpić nadziewarkę. Tak więc rezygnując z tego, a wyposażając się w to, możemy również tym młynkiem nadziać kiełbasę. Jest mniej wygodnie, ale da radę to zrobić i zaoszczędzimy trochę więcej siana. Tak więc młynek, który ja mam, po dosyć obszernym researchu, to jest SMAP, czyli polski akurat producent, a oni się chyba kiedyś nazywali Zelmotor i oni produkowali motory do młynków Zelmera. Do momentu, aż Zelmer nie wybył za granicę i go kupili chyba Chińczycy, ale nie jestem pewien, nie chcę was w błąd wprowadzać. Tak czy siak zagraniczna firma go kupiła i zaczęła swoje silniki już nie tak dobre ładować. Natomiast Zelmotor produkował już swoje. Najpierw pod nazwą Zelmotor, a później pod nazwą SMAP. Tak więc ja taki młynek kupiłem, 2200 watów i bez biegu wstecznego, bo niektóre mają, ale uważam, że to jest niepotrzebne i jak na razie z nim trochę już przemieliłem i bardzo, bardzo polecam, bo jest mocny, wszystko miele. I w zestawie chyba były 3 sitka, ale nie wiem już które, na pewno to i to i może to. Natomiast ja dodatkowo jeszcze dokupiłem sobie zestaw dodatkowych sitek, szarpak, takie wszystkie te gradacje, granulacje będziecie mieli w linkach, bo ja nie pamiętam, nie? I dodatkowy nóż, żeby móc wymieniać, jak się stępi. Tak więc widzicie, że no, trochę tego sprzętu jest, ale to, co tu jest, się jak najbardziej sprawdza. Tak więc, moi drodzy, tym optymistycznym akcentem, obtoczony tymi dobrami i zapachem tej mięsiny, która kiedyś będzie wędliną, żegnam się z wami i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!